Przede mną na stole próbowany już wcześniej i oglądany Szürke Barát, czyli szary mnich, a za mną góra Badacsoń, tym razem od drugiej strony. Chcę przygotować badacsoń csirke, czyli kurczaka po badaczońsku. Na patelni już rozgrzewa mi się olej, muszę sprawdzić jego temperaturę. Jeszcze nie skwierczy, więc zajmę się czym innym. Za sekundę się rozgrzeje, a ja drobno siekam plastry wspaniałego węgierskiego wędzonego bekonu. Drobne paseczki. Ponówmy próbę. Już jest w porządku. Kawałki kurczaka. Ważne, żeby to nie był smutny, blady broiler, a kurczak z wiejskiej hodowli pochodzący. Wędrują na patelnię. Całość oprószę zaraz solą i pieprzem i powinno się to zrumienić. Druga patelnia również się rozgrzewa. Dodaję tutaj nieco masła i teraz powinien się tu zrumienić bekon. Dodałem trochę masła, bo ten bekon jest bardzo mięsny, tłuszczu nie jest w nim wystarczająco, by nie trzeba było go ekstra dodać. To się powinno ładnie zrumienić, więc rumieni się i kurczak, i bekon. Kiedy bekon zacznie się robić lekko przezroczysty, ale jeszcze absolutnie nie jest zrumieniony, dorzucam tutaj jedną w drobną kostkę posiekaną cebulę. I smażymy dalej. Obsmażone kawałki kurczaka przekładam na patelnię z cebulą, bekonem i masłem. Ten olej tutaj już do niczego nie jest potrzebny, on nie powinien nawet się znaleźć w sosie, całość byłaby zbyt tłusta i za chwilę będę dalej czynił, co należy. Do potrawy wlewam teraz nieco borock palinka, czyli destylatu morelowego. Dodaję do tego kilka listków świeżego estragonu. Estragon to bardzo charakterystyczna potrawa dla kuchni węgierskiej. Wszyscy myślą li tylko o papryce, a tymczasem w wielu sosach właśnie estragon dominuje. I to jest rzecz, którą Państwu polecam. Nie za często, ale w tym wypadku i w kilku innych tak, ponieważ estragon ma bardzo, bardzo przyjemny smak, zwłaszcza świeży, taki jak ten. I grzyby. Oczywiście idealnym rozwiązaniem byłoby dodanie tutaj kilku prawdziwków, ale myślę, że boczniaki takie jak tutaj Spiszą się doskonale. To wszystko winno się znaleźć w garnku. Następnie dodam do tego szarego mnicha i pod przykryciem powinno się to dusić do miękkości. Myślę, że około pół godziny, góra czterdzieści minut. I tak to właśnie powinno wyglądać. Sos winien w zasadzie prawie całkiem zniknąć z patelni, wyparować. Zostało tutaj tylko masło, bekon, trochę wina i grzyby. Jeśli o mnie chodzi, to wolę białe mięso, więc jeszcze jeden kawałek z piersi i to, do czego cały smak przeszedł. Estragon, grzyby, szürke barát. I w ten oto sposób zrobiliśmy kurczaka po badaczońsku. Szürke barát w sosie i szary mnich szürke barát w kieliszku. Egészségedre, czyli Państwa zdrowie. Każdego lata główną drogą otaczającą jezioro Balaton przewijają się nieprzebrane rzesze turystów. Tymczasem wystarczy zjechać odrobinę w bok, by zobaczyć takie miejsca, jakie starałem się Państwu dzisiaj pokazać. Nie wiem jak wy, ale ja z pewnością w okolice Badacsony wrócę jeszcze nie raz. Kłaniam się nisko. Do widzenia.